Z uwagi na fakt, że Tulum jest bardzo drogie pod względem wynajęcia sobie jakiegoś hotelu, pokoju i drugim faktem jest, że zniknął ten słynny pomnik, pod którym sobie wszyscy robią zdjęcia, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy tutaj korzystać z plaż i tych drogich dobytków Meksykanów, którzy,
Próbują się dorobić na biednych turystach.
którzy próbują się dorobić na biednych turystach. Do tego na plażach grożą ponownie napaścią, że prawdopodobnie ktoś nas napadnie i nie wiadomo, czy może sami nie nasyłają jakichś e, typów, żeby przeganiali ludzi z namiotami po to, żeby szli wynajmować sobie pokoje w tych drogich, e, drogich dobytkach.
Tak.
Więc ruszamy w stronę Mahahual, czy Mahahual, nie wiem jak to się wyraża, wymawia, i do Bacalar. Może tam będzie jakiś bardziej dogodniejszy, dogodniejsze ceny, abyśmy sobie mogli tam jakiś czas przeżyć, pożyć, o, bardziej pożyć, żebyśmy spędzili tam kilka miłych chwil. Oczywiście dalej w podróży jest z nami Bartek, którego spotkaliśmy,
Krówki, kot, alergia do wina.
którego poznaliśmy na trasie, który podróżuje już po Meksyku dwa miesiące ponad i w niedługim czasie przemieszcza się, będzie się przemieszczał do Belize. Pozdrawiamy.
Witajcie kochani. Jesteśmy po nocy e, na, na kempingu, który nazywa się Luna Bar. Rozłożenie się tutaj w tym miejscu, który teraz widzicie na ekranie, tym tutaj dużym, za jeden namiot zapłaciliśmy sto peso. A, za osobę. Tak, sto, sto peso za osobę. E, tam w oddali jest miejsce z namiotami, gdzie można sobie też również wypożyczyć. I jest łazienka, Wi-Fi, mały bar, gdzie można się napić alkoholu. No i tutaj miejsce, gdzie spaliśmy. Widok na morze. Ruszamy nad, do, nad jezioro Bacalar. Jeszcze trochę widoczków, jak ten nasz kemping wyglądał. Ogólnie miejsce fajne, spokojne, może nie było wzburzone. Było spokojne. Dostaliśmy materace, więc nie było twardo. No i tak, ruszamy dalej w podróż.
Tak wygląda miasteczko Mahahual. Jeśli źle to wymawiam, to mnie poprawcie. Właśnie w tym momencie idziemy na busa do Bacalar. Pojedziemy chyba kolektywo, bo będzie najtańszy. Mieliśmy jechać stopem, ale sprawdziliśmy pogodę. Mają być przelotne deszcze i nie wiem, czy będzie tam widać, ale właśnie e, idzie burza. Ostatnio jak próbowaliśmy iść na stopa w Playa del Carmen, złapał nas deszcz i dzisiaj autobus. Długo nie musieliśmy czekać. Siedzimy w kolektywo, w takim busiku
Peso od osoby z Mahahual do Bacalar.
z Mahahual do Bacalar, mniej więcej sto kilometrów. I tak, jedziemy.
Witam Was serdecznie, moi widzowie. Dotarliśmy do Bacalar. Tak wygląda miejscowość.
To jest taka mała wioseczka
Mała wioseczka z jeziorem, które ma, woda ma siedem odcieni kolorów, koloru niebieskiego.
cieni niebieskiego.
No i ogólnie przeszliśmy tutaj przez kilka uliczek i nie wygląda to wcale jak w innych większych miejscowościach, jak Cancun, jak strefa hotelowa, tylko o, mała wioska z kilkoma uliczkami na krzyż.
Zrobiliśmy zakupy
Zrobiliśmy sobie zakupy e, kilka
warzy- w warzywniaku.
w warzywniaku, troszkę owoców, troszkę, troszkę e, owoców i warzyw na kolację.
Taki, nie wiem, czy będzie widać taki woreczek.
Idziemy w poszukiwaniu bułek, orzechy na kolację.
Orzechy.
Później Wam nagramy coś, jeśli e, do, dojdziemy do jeziora, bo ogólnie przeszliśmy tutaj kawałkiem tego wybrzeża, gdzie jest to jezioro. I dziś jest środa, gdzie mają dzień jaki?
No, ochrony tego miejsca, o, o, ochrony laguny.
Ochrony środowiska. To wszystko jest tam pozamykane, więc nie ma za bardzo jak się przedostać na jezioro. Mam nadzieję, że jutro nam się to jakoś uda i będzie lepsza pogoda, bo dzisiaj troszkę popadało. To ta laguna nie, nie wygląda wcale tak na niebieską.
I kaktusy,
A tu zobaczcie kaktusy.
których w, w stanie Yucatan jest dosyć mało.
No tam w innych miejscowościach nie widziałem kaktusów. Tu już widzę któregoś z kolei. Wielką agawę widzieliśmy. Tak wygląda po prostu prawdziwy Meksyk. Nie strefy hotelowe.
Tylko takie życie meksykańskie. Na mniejszych, w mniejszych miasteczkach i na wsiach. Jeziorko Bacalar. Ujęcia z wody. Mamy piękną pogodę, niebieskie niebo. O, szkoda tylko, że zjeżdżalnia nie działa, bo by się pozjeżdżało do tej pięknej wody. Tu jest kolor taki lazurowy, tam dalej jest bardziej niebieski. Chociaż bardziej taki może zielonkawy tutaj przypomina. Nie wiem. Tu skocznia, z której można sobie poskakać na główkę. Skok mistrza.
I takie to właśnie jeziorko. Odpoczywamy i prażymy się na słońcu.
Bacalar. Jesteśmy na <laughs> kawałku trawnika w jakimś ośrodku, w którym wejście kosztuje dwadzieścia peso, czyli jakieś cztery złote i dostajemy za to dostęp do tego pięknego jeziora z niebieską wodą, z ciepłą i do tego słodką. Tam można sobie przepłynąć i z przodu posiedzieć na takich podestach. Nie wiem, czy można sobie poskakać, tam jakieś widzę są leżaki, tam są jakieś skocznie na kolejnym tam podeście. Woda czyściutka. Jest to jezioro, ma po, podobno siedem odcieni koloru niebieskiego. Nie widzę jak na razie siedmiu, ale tu widać może trzy stąd. Tu mamy zjeżdżalnię do wody, prawdopodobnie nieczynną. Chociaż nie wiadomo. Taki mały ośrodek. Wskakujemy za chwilę do wody, bo pewnie jest cieplutka. Aż sprawdzę.
Jest ciepła. Ciepła i czysta. Tam jakąś żaglówką sobie płynie. Można sobie tutaj wykupić tour ogólnie dwugodzinny łodzią i przepłynąć w stronę wkoło tego jeziora na drugą stronę. Tylko zobaczyć tam po drugiej stronie, jak to wszystko wygląda. Taki tour kosztuje dwieście pięćdziesiąt peso za osobę, czyli trzydzieści około pięćdziesiąt złotych. Tylko że ma jedną wadę taką, że nie można e, będzie zeskoczyć tam z tej łodzi gdzie, na, po drugiej stronie na plaży i sobie popływać. Więc nie zdecydowaliśmy się na to, żeby przepłynąć się łodzią na drugi brzeg, bo tak naprawdę to tutaj też jest pięknie. <laughs> Życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia i samych sukcesów w życiu. I abyście wszyscy byli szczęśliwi. Bez względu na wszystko inne. A tu miejscowi artyści wykonali swoje dzieła. Naprawdę niesamowite. Jest mnóstwo takich e, graffiti tutaj w tym miasteczku i w, tak jak i w każdym innym. Nawet na wielu domach e, sobie e, zamawiałem takich artystów, aby malowali im na ścianach.
I tak właśnie jemy sobie warunki polowe. To jest nasz posiłek przez ostatnie dni. Tak wygląda. A my dzisiaj będziemy spać na, nad brzegiem jeziora Bacalar.
Nad brzegiem jeziora.
I tak, buła z awokado, z pomidorem. I co tutaj jest? A, i ogórek. I mamy na kolację mango też. Cisza, spokój. Z namiotem jesteśmy tylko my. Na parkingu są jeszcze kampery, jakieś osobówki. Ogólnie fajne miejsce. Jezioro ze słodką wodą. Można się wykąpać, ale prysznice są też. I ubikacja. W dzień jest restauracja. No tutaj w sumie nie będzie widać, nie będę pokazywać. <laughs> Prysznice z zimną wodą. No ale cóż, jak to kemping. Ubikacje, restauracja obok w dzień do godziny chyba szóstej. No i tak.
Dziś tej nocy prawdopodobnie się wyśpimy, bo tutaj przy tym, przy tym jeziorku jest cisza, spokój. A przez ostatnie dwa, dwie noce spaliśmy w hostelu takim, no, bardzo słabym, mogę powiedzieć. I
Ostatniej nocy, całą noc jeździł obok koleś traktorem i orał pole.
<laughs> czyli chrapał. <laughs> Spał w, w, w namiocie obok, bo to był taki hostel, gdzie było kilka łóżek i można było też sobie wynająć y, namiot. Kolejny dzień spędzamy nad jeziorkiem Bacalar. Obudziliśmy się dzisiaj na kempingu, ale stwierdziliśmy, że przeniesiemy się do hostelu z lepszymi warunkami. Gdzieś tutaj pewnie dodamy.